Zostajemy przy cudeńkach techniki. Robot Magma, marsjański łazik polskiej produkcji, zajął trzecie miejsce w międzynarodowych zawodach łazików marsjańskich na pustyni w Utah w Stanach Zjednoczonych. Dumni konstruktorzy robota pojawili się u nas w studiu. No i nie dla wszystkich jego konstrukcja i sposób sterowania okazały się proste.
To jest łazik marsjański. Konstruktorzy na całym świecie przygotowują swoje wersje takiego łazika. No i Amerykanie wybiorą coś, co wyślą. Polacy są w pierwszej trójce. Zobacz, jaki on jest dzielny, pokonuje te wszystkie rzeczy. Bardzo dziękuję. Natomiast pan Szymon, nie, pan Szymon nad tym panuje.
Uważaj na nogi.
Ale proszę nie robić zdjęć teraz przy okazji. Mogę troszkę pojeździć, czy nie? To jest tak samo, to jest proste tak jak, nie wiem, jak, jak, jak budowa cepa? Prawie że?
E, Nie do końca. Trzeba troszeczkę potrenować, poćwiczyć i staje się łatwo.
Prawy, lewy i jedzie normalnie bez te, czy coś jeszcze muszę nacisnąć?
E, Nie. E, Sterujemy na przemian.
Aha.
Oba drążki. Nie, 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 nie.
Aha.
E, Jeden do przodu, drugi do tyłu.
Okej. Co zrobić, żeby zatrzymać? Przepraszam.
Może ja przejmę chwilowo.
To nie było, mam nadzieję, zbyt drogie, prawda?
Nawet jeśli nie było zbyt drogie, to na pewno już jest tańsze.